Mam na imię Marlena, mam trzydzieści dwa lata i choć od tamtej podróży minął zaledwie miesiąc, wciąż nie mogę wyrzucić z głowy tego, co wydarzyło się w Busku-Zdroju. Byłam tam z mężem, Piotrem. Od lat mieszkamy razem w niemieckim Pforzheim, niedaleko Stuttgartu. On, inżynier, wiecznie zapracowany, z głową w Excelu. Ja, pielęgniarka z wykształcenia, ale odkąd jesteśmy w Niemczech, dorabiam jako opiekunka dzieci. Tęsknota za Polską była u mnie ciągła, zwłaszcza gdy zbliżały się wakacje. To Piotr rzucił pomysł. Może Busko-Zdrój? Termalne wody podobno świetne na stres. Powiedział znad klawiatury, nie odrywając wzroku od ekranu. Naprawdę? Zapytałam zaskoczona i jednocześnie podekscytowana. Serio? Zasłużyłaś. No i mi też się przyda reset. Po kilku dniach jechaliśmy już wynajętym autem przez świętokrzyskie drogi. Sanatorium, które zarezerwowaliśmy, było ciche, stylowe, z eleganckim spa i basenem termalnym ukrytym w szklarni pełnej paproci. Pierwszy wieczór minął nam spokojnie. Piotr padł od razu po kolacji, cały dzień był w trasie i nawet nie rozpakował walizki. Następnego ranka, gdy tylko wstałam, zauważyłam, że Piotr siedzi już przy laptopie. Kochanie, dostałem pilnego maila z roboty. Muszę mieć spotkanie online. Idź sama na basen, potem się zobaczymy. Nie byłam zaskoczona. Zbyt często praca Piotra wdzierała się w nasze życie prywatne, nawet w Polsce. Założyłam mój biały, dość odważny jak na mnie, jednoczęściowy strój kąpielowy. Na ramiona zarzuciłam długi, przezroczysty pareo i zeszłam do spa. Woda w termalnym basenie była ciepła, niemal czułam, jak rozpuszcza napięcie w moich mięśniach. Wokół panowała cisza, tylko echo szumu wody i subtelne światło poranka przedzierały się przez roślinność. Zamknęłam oczy. Byłam sama. I szczęśliwa. Przynajmniej przez chwilę. Aż usłyszałam delikatny plusk. Otworzyłam oczy. Do wody wszedł mężczyzna. Wysoki, dobrze zbudowany, o ciemnych włosach przyprószonych siwizną. Oceniałam go na około trzydzieści osiem lat. Zbliżył się do mnie, nienachalnie, ale wyraźnie świadomy swojej obecności. Dzień dobry, powiedział głębokim, spokojnym głosem. Dzień dobry, odpowiedziałam, lekko zaskoczona. Jesteście może z zagranicy? Tak. Z Niemiec, uśmiechnęłam się. Skąd wiedziałeś? Akcent. I?
Biała skóra. Mrugnął. Mimowolnie się zaśmiałam. Mam na imię Michał. Marlena, odpowiedziałam, czując dziwne ciepło w brzuchu. Michał podpłynął bliżej. Niebezpiecznie blisko. Ale nie zrobił nic złego. Mówił spokojnie o działaniu termalnych wód, ich wpływie na ciało, krążenie. Pokazał mi, jak delikatnie masować kark pod wodą, by uwolnić napięcia. Próbowałam powtórzyć jego ruchy. Czułam się jak w dziwnym transie. Miękka woda, jego głos, bliskość, to wszystko mnie otulało. Wiesz, że wyglądasz na bardzo spiętą? Zapytał. Taka już jestem. Za dużo stresu, za mało dotyku, odpowiedziałam z półuśmiechem, po czym natychmiast tego pożałowałam. Dotyk to najpotężniejszy lek, powiedział cicho, niemal szeptem. Ale trzeba go zażywać z odpowiednim partnerem. Spojrzałam mu w oczy. Były ciemne, intensywne, z tym niepokojącym błyskiem mężczyzny, który zna granice, ale lubi się przy nich zatrzymywać. Zamilkliśmy na chwilę. Między nami unosiło się coś gęstego, elektrycznego. A mąż? Zapytał nagle. Pracuje. Nawet tu, w Polsce. Więc jesteś sama. Nie odpowiedziałam. Michał zbliżył się jeszcze bardziej. Nasze ramiona niemal się dotykały pod wodą. Napięcie między nami narastało, ale wciąż było subtelne. Jego dłoń poruszyła wodę tuż przy moim biodrze. I choć mnie nie dotknął, poczułam to. Możemy się dziś jeszcze spotkać? Wieczorem. Tu jest ciszej wtedy. Patrzyłam na niego, nie wiedząc, co powiedzieć. Tylko rozmowa. Obiecuję. Skinęłam głową. Nie ufałam mu. Ale jeszcze mniej ufałam sobie. Wieczorem nie potrafiłam myśleć o niczym innym, tylko o nim. Piotr wciąż siedział nad laptopem w naszym hotelowym pokoju. Słychać było stukanie klawiatury i jego zirytowane westchnienia. Zapytałam cicho. Może zejdziesz dziś ze mną do basenu? Marlena, muszę skończyć raport. Idź sama, dobrze ci to zrobi. Nie nalegałam. Włożyłam ciemnofioletowy, satynowy szlafrok, a pod nim miałam czarny kostium kąpielowy z lekko wyciętymi bokami. Do tego sandałki na koturnie i delikatny zapach wanilii na skórze. Chciałam się czuć kobieco. Chciałam znów poczuć, że jestem widziana. Gdy weszłam do spa, było pusto. Cicho.
Para unosiła się nad wodą, a delikatne światło nadawało wszystkiemu intymną aurę. Michał już był. Oparty o brzeg, jakby czekał. Gdy mnie zobaczył, uśmiechnął się powoli, ale nie ruszył się z miejsca. To ja musiałam podejść. Myślałem, że się nie pojawisz, powiedział cicho. Też tak myślałam, odpowiedziałam szczerze. Weszłam do wody. Była cieplejsza niż rano. Michał był milczący, ale jego oczy mówiły więcej niż tysiąc słów. Zbliżył się, ale nie za bardzo. Pozostawił przestrzeń, może dla mnie, może dla moralności, która powoli topniała w tej parze i ciszy. Wyglądasz, jakbyś przyszła z innego świata, szepnął. Ty też nie wyglądasz jak ktoś stąd. Zanurzyliśmy się w rozmowie. Pytał o moje dzieciństwo w Kielcach, o to, co lubię jeść, jak pachnie mój dom, gdy piekę szarlotkę. Jego ciekawość nie była powierzchowna, on naprawdę słuchał. A potem było milczenie. To dziwne, ale najintymniejsze w tej chwili było właśnie milczenie. Moja dłoń niechcący musnęła jego rękę pod wodą. Nie cofnęłam jej. Nie odsunęłam się. Było w tym coś zakazanego, ale też niesamowicie ludzkiego. Michał w końcu się odezwał. Marlena, czujesz to, prawda? Patrzyłam na niego, niepewna. Ale tak, czułam. Było między nami napięcie, gorące, ciężkie, miękkie zarazem. Było jak cienka nić, którą wystarczyłoby lekko pociągnąć, by się urwała, albo związała nas mocniej. Nie wiem, co powiedzieć, wyszeptałam. Nic nie mów. Wystarczy, że jesteś. Zbliżył się odrobinę. Jego ramię dotknęło mojego. Nie byłam pewna, czy to przypadek. Albo może chciałam, żeby nie był. Zanurzyłam głowę w wodzie na chwilę, by ostudzić myśli. Gdy wynurzyłam się, on już był tuż przede mną. Nasze twarze dzieliło kilka centymetrów. Widziałam na jego szyi krople pary. Pachniał lawendą i czymś męskim, ciepłym. Przepraszam, że jestem tak bezpośredni, powiedział nagle. Ale dawno nie spotkałem kogoś, kto wzbudziłby we mnie coś takiego. Ty jesteś inna. Te słowa zrobiły coś z moim sercem. Jakby ktoś powoli zdzierał z niego warstwy.
Jedną po drugiej. Może to tylko urok miejsca? Próbowałam się bronić. Może. Ale nie chcę, żeby to była tylko jedna noc. Zamknęłam oczy. Słowa zabrzmiały jak obietnica, ale też jak pokusa. Wiedział, że jestem zamężna. I mimo to, mówił dalej. Możemy po prostu być tu. Tylko tu. Bez jutra, bez winy, bez decyzji. To tu nagle stało się całym światem. Moje biodro dotknęło jego uda. Zadrżałam. Michał zauważył to, ale nie skomentował. Tylko patrzył na mnie. Czekał. Wyciągnął rękę spod wody. Zatrzymał ją kilka centymetrów od mojej twarzy. Nie dotknął mnie. Dał mi wybór. Ja zrobiłam krok. Powoli, bardzo powoli, oparłam policzek o jego dłoń. Zamknęłam oczy. W mojej głowie był chaos. W ciele płomień. Marlena, szepnął. Ale zanim cokolwiek się stało, rozległ się dźwięk kroków. Ktoś wchodził do spa. Szybko odsunęłam się od Michała, niemal odskoczyłam. On tylko uśmiechnął się lekko i powiedział. Jeszcze się zobaczymy. Wiem to. Następnego dnia starałam się zająć myśli czymkolwiek, śniadaniem, spacerem po parku zdrojowym, książką na tarasie. Piotr niemal cały dzień spędził na rozmowach z klientami. Był, a jakby go nie było. Michał nie pojawił się rano w basenie. Była cisza, ale nie taka uspokajająca, raczej niepokojąca, pełna niedopowiedzianych słów i dotyków, które nigdy się nie wydarzyły. Czułam go jednak wszędzie, w zapachu chloru, w miękkości wody, w powietrzu przesyconym wilgocią. On był jak duch pragnienia. Po południu zdecydowałam się iść na masaż. Chciałam rozluźnić ciało. Zrelaksować się. Ale to, co wydarzyło się w spa, miało zupełnie inny efekt. Gdy weszłam do sali zabiegowej, przywitała mnie recepcjonistka. Dzisiaj masaż klasyczny. Będzie wykonywał go pan Michał, nasz certyfikowany fizjoterapeuta. Zamarłam. Michał? Nie mogłam się ruszyć. Ale już było za późno, drzwi za mną się zamknęły. Wyszedł zza parawanu. Miał na sobie biały t-shirt i ciemne spodnie. Wyglądał profesjonalnie, ale jego oczy zdradzały wszystko. Widział mnie. Nie jak klientkę. Dzień dobry, pani Marleno, powiedział spokojnie. Gotowa?
Skinęłam głową. Nie byłam. Położyłam się na brzuchu. Michał przykrył moje ciało cienkim prześcieradłem, zostawiając odsłonięte tylko plecy i kark. Zaczął bardzo delikatnie, jakby badał moje napięcie, nie tylko w ciele, ale i w głowie. Nie jesteś rozluźniona, powiedział cicho. Trudno się rozluźnić, kiedy urwałam. Kiedy C O? Nie odpowiedziałam. Jego dłonie przesuwały się po moich łopatkach, potem po lędźwiach. Zatrzymał się na moment, a potem lekko nacisnął mięśnie po bokach kręgosłupa. Oddychaj, powiedział cicho. Oddychałam. Powoli. Ale każdy jego ruch był jak fala, nie fizyczna, ale emocjonalna. Gdy przesunął się niżej, do okolic bioder, zadrżałam. Jeśli będzie za intensywnie, proszę mówić, szepnął. Nie było bólu. Była przyjemność. Zakazana, ale silna. Masaż trwał prawie czterdzieści minut. Pod koniec poprosił, bym się obróciła na plecy. Przykrył mnie z powrotem, zostawiając odkrytą tylko szyję i ramiona. Teraz patrzyliśmy sobie w oczy. Nie dotykał mnie wtedy. Ale czułam, jak patrzy. Jakby mówił, zdecyduj. Gdy masaż się skończył, wstałam. On podał mi ręcznik i odwrócił się, pozwalając mi się przebrać. To było pełne szacunku. I rozczarowujące. Nie zrobił nic więcej. Na koniec, przy wyjściu, zatrzymał mnie lekko. Marlena, wiem, że masz wybór. Ale jeśli tylko chcesz, dziś wieczorem, taras na ostatnim piętrze. Po zmroku. Będę tam. Patrzyłam na niego. Miałam tysiąc powodów, by nie pójść. I jeden, by pójść. Wieczorem Piotr miał znowu spotkanie. Jadł szybko, nie podnosząc wzroku od ekranu. Wybierasz się jeszcze gdzieś? Zapytał bez emocji. Może pójdę się przejść. Potrzebuję świeżego powietrza. Nie czekałam na jego odpowiedź. Włożyłam lekką lnianą sukienkę w kolorze ekru, wiązaną w talii. Długie kolczyki, delikatny błysk na ustach, perfumy o zapachu bursztynu. Czułam się jak kobieta. Nie jak żona. Kobieta. Potrzebująca, pełna pragnień. Weszłam na ostatnie piętro, otworzyłam drzwi na taras. On już tam był. Wpatrywał się w noc, w świętokrzyskie niebo pełne gwiazd. Odwrócił się. Nasze oczy się spotkały.
I wszystko wróciło. Wiedziałem, że przyjdziesz, powiedział spokojnie. Nie odpowiedziałam. Podeszłam bliżej. Nie mówmy nic, szepnęłam. I wtedy po raz pierwszy dotknęłam jego dłoni. Sama. Kiedy jego dłoń dotknęła mojej, świat na moment się zatrzymał. Było coś niesamowicie prostego, a zarazem brutalnie mocnego w tym geście. Nie było tam pożądania w klasycznym sensie. Nie. To było, jakby ktoś po latach samotności wreszcie usłyszał twój wewnętrzny szept. A potem odpowiedział. Michał delikatnie splótł nasze palce. Siedliśmy razem na wiklinowym leżaku, przykrytym miękkim kocem. Taras był pusty. Tylko światła miasteczka Busko-Zdrój migały gdzieś w oddali, jakby mrugały do nas porozumiewawczo. Wiesz, że to, co robimy, nie ma sensu? Zapytałam cicho, wbijając wzrok w noc. Wiem. Ale rzadko kiedy sens idzie w parze z tym, co naprawdę czujemy. Jego głos był miękki, powolny, jakby wypowiadał każde słowo z namaszczeniem. Dotknął mojej twarzy, nie od razu, najpierw zbliżył się powoli, z ostrożnością. Gdy w końcu jego palce zatrzymały się na moim policzku, poczułam ciepło, które przebiło się przez wszystkie warstwy mojego strachu. Nie całowaliśmy się. Jeszcze nie. On po prostu był. A ja byłam z nim. I to wystarczyło, by cała moja dotychczasowa lojalność zaczęła pękać jak cienka tafla lodu pod nogami. Czujesz się winna? Zapytał w pewnym momencie. Tak. Ale bardziej czuję, że żyję. Milczał długo. W końcu powiedział. A może jedno nie musi wykluczać drugiego? Nie odpowiedziałam. Patrzyłam na jego rękę, która lekko bawiła się końcówką mojego rękawa. On nie był nachalny. Znał granice. Ale jednocześnie umiał się nimi bawić. Właśnie to było najbardziej niebezpieczne. Pochylił się powoli. Nasze czoła zetknęły się ze sobą. Oddychaliśmy tym samym powietrzem. Czułam jego rzęsy muskające moją skórę. Jeśli teraz odejdziesz, zrozumiem, powiedział. Ale jeśli zostaniesz... Nie dokończył.
Bo wiedział, że zostanę. Chwilę później, delikatnie, jakby sprawdzając każdą moją reakcję, pocałował mnie w skroń. Potem w policzek. I w końcu, w usta. To nie był dziki pocałunek. Nie było w nim brutalności. Był miękki, uważny, powolny. Jakby uczył się moich ustęp. Jakby chciał, bym ja nauczyła się jego. Nie wiem, jak długo to trwało. W pewnym momencie zaczęliśmy się śmiać. Cicho. Nerwowo. Szczęśliwie. Czuję się jak nastolatek, który całuje dziewczynę po raz pierwszy, zażartował. A ja jak kobieta, która całuje po raz ostatni, odpowiedziałam bez namysłu. I zamarłam, gdy usłyszałam, co właśnie powiedziałam. Michał nie skomentował. Po prostu mocniej przyciągnął mnie do siebie. Siedzieliśmy tak jeszcze długo, przytuleni, opleceni kocem i ciszą. W pewnym momencie powiedział. Marlena, ja nie chcę być dla ciebie tylko przygodą. Spojrzałam na niego. Serce zaczęło mi bić mocniej. A jeśli już jesteś? Jego twarz spoważniała. Wtedy postaram się być tą najpiękniejszą przygodą, jaką miałaś. Wtedy coś we mnie pękło. Albo może otworzyło się. Pocałowałam go. Mocniej. Odważniej. Poczułam, jak jego dłoń zjeżdża powoli po moich plecach, a moje ciało zaczyna reagować instynktownie. Czułam dreszcz, gdy jego palce muskały moją szyję, a jednocześnie mój rozum krzyczał: stop! Ale serce szeptało: jeszcze chwilę. Nagle rozległ się odgłos otwierających się drzwi windy na korytarzu. Zerwaliśmy się jak poparzeni. Ktoś idzie, wyszeptałam. Michał spojrzał w stronę drzwi. Musisz wracać? Skinęłam głową. Jeszcze się zobaczymy? Zapytał, jak chłopiec, który nie chce wypuścić balonu z rąk. Tak, odpowiedziałam. Ale nie wiem, czy powinnam. Czasem powinność to największy wróg prawdy. Wyszłam. Nogi mi się trzęsły. W głowie miałam chaos. Ale w duszy spokój. Zasnęłam obok mężczyzny, którego ciało znałam od lat. Ale w sercu był już inny.
Następnego ranka wszystko było inne. Niebo wydawało się bardziej szare, korytarze hotelu jakby ciaśniejsze, a Piotr zimny jak kafelki w łazience. Leżał jeszcze w łóżku, kiedy się obudziłam, ale nie spojrzał na mnie. Miałam wrażenie, że czuje. Może coś przeczuł? A może to tylko moje poczucie winy mówiło głośniej niż kiedykolwiek. Zjedliśmy śniadanie w milczeniu. Jajka były bez smaku. Kawa za gorzka. A Piotr mówił tylko o pracy. Znów. Jakby nas w ogóle nie było. Po południu zaproponował. Może pójdziemy dziś razem na spacer do parku? Zaskoczył mnie. Nie odmówiłam. Ucieszył się, ale to było spóźnione zainteresowanie. Kiedy serce już przestało czekać. Spacerowaliśmy wśród starych lip. Milczeliśmy. I wtedy, znienacka, Piotr zatrzymał się i powiedział. Coś się dzieje, Marlena? Zamarłam. Spojrzałam na niego. Te same oczy, które znałam od lat. Ale teraz nie widziały mnie. Dlaczego pytasz? Bo jesteś nieobecna. Chłodna. Inna. Miał rację. Ale nie mogłam mu tego powiedzieć. Nie mogłam powiedzieć, że pierwszy raz od dawna ktoś patrzył na mnie tak, jakbym była warta dotyku, rozmowy, obecności. Nie mogłam mu powiedzieć, że pragnęłam dłoni innego mężczyzny na moim karku, jego głosu w uchu, jego zapachu na mojej szyi. Zamiast tego skłamałam. Jestem po prostu zmęczona. Wieczorem, gdy Piotr zasnął, znów wyszłam. Nie mogłam się powstrzymać. Taras był pusty. Tylko chłód nocy i szum ciepłego wiatru. I on. Michał. Czekał, oparty o barierkę. Nie powiedzieliśmy nic. Po prostu podeszłam do niego. Przytulił mnie od razu. Głowa na moim ramieniu. Jego oddech spokojny. Ciepły. Wiedziałem, że przyjdziesz, szepnął. Ale nie wiem, czy to dobrze. Ja też nie wiem. Trwaliśmy tak. Cicho. W jego dłoniach znalazłam ulgę, ale i winę. W jego objęciach spokój i chaos jednocześnie. Czułam, jak mój kostium kąpielowy wilgotnieje nie od wody, ale od gorącego dotyku jego ciała przez cienki materiał. To była erotyka spojrzeń, zapachów, napięcia. Wszystko działo się w przestrzeni niedopowiedzeń, w półcieniach. I może właśnie dlatego było takie intensywne.
Zostaniesz jutro jeszcze? Zapytał nagle. Zamilkłam. Bo wiedziałam, co miałam powiedzieć. Nie. Wracamy rano do Niemiec. Michał spuścił wzrok. W takim razie, czy to pożegnanie? Nie potrafiłam odpowiedzieć. Przytuliłam się mocniej. Szepnęłam. Nie wiem, co będzie. Ale wiem, że to było prawdziwe. Pocałował mnie. Tym razem inaczej. Namiętnie. Z rozpaczą. Jakby próbował zapamiętać moje usta na zawsze. A ja pozwoliłam mu. Zatraciłam się. W tej jednej minucie, w tej jednej nocy. Wróciłam późno. Piotr spał. Obok łóżka leżał jego telefon. Świecił ekranem. Wiadomość od Klara, dział finansów. Kiedy wracasz? Tęsknię. Już nie mogę się doczekać. Zimno przeszło mnie po plecach. Przez moment świat się zatrzymał. Moja zdrada, cielesna, cicha, podszyta winą, zderzyła się z jego zdradą, cyniczną, chłodną, zaplanowaną. Usiadłam na łóżku. Zaczęłam się śmiać. I płakać jednocześnie. Rano spakowałam walizkę. Wsunęłam w jego torbę karteczkę. Zostawiłam część siebie w Busku. Ty też coś zostawiłeś. Uśmiechaj się dalej przy Klarysie. Nie powiedziałam mu nic. Po prostu wyszłam. Bez słowa. Bez krzyku. Na dworcu wsiadłam w pierwszy pociąg do Krakowa. A stamtąd nie wiem. Ale jedno wiem na pewno. To nie był koniec tej historii.